To znaczy ja w tej chwili ograniczyłbym się, jeżeli chodzi o to głównie do konstruowania bilansu azotu, dostarczenia łatwo dostępnego fosforu, pewnej ilości potasu również. Natomiast de facto... Działania potasowe są to już działania zdrewniające, czyli przygotowujące do okresu zimowego. Coś takiego będziemy robić na pewno nie wcześniej niż po połowie sierpnia i nie później niż do końca września. Bo potem to może być różnie, ale powinniśmy w zasadzie to potasowe nawożenie usypiające, zdrewniające wykonać w miesiącu wrześniu w całości. Co jeszcze? Jeszcze na pewno wykonamy parę yy, zabiegów, które wzmocnią nam zimotrwałość tej plantacji, ale to jest sprawa późniejsza. W tej chwili pamiętajcie: krótko po zbiorach, po odpoczynku, azot w postaci najlepiej wieloskładnika, albo jeżeli wykonacie analizę i się okaże, że jest wszystkiego opór, a azotu nie ma, to tylko azotu, bo i tak może być. Dobrze jest rzeczywiście, żeby tu wprowadzić również trochę mikroelementów. Choć paradoksalnie znajdzie ich się tutaj wcale niemało z czego: ze słomy zmineralizowanej. To jest fajne źródło mikroelementów, oprócz substancji organicznych. Jeżeli wymieszamy z, glebem, z glebą i pomożemy, to oczywiście ona część składników pokarmowych uwolni. No w ciągu sezonu w całości praktycznie zostaną do, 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 uwolnione, do, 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 bo... Jaku, 100-150, jeśli mamy sytuację niekoszenia liści, podajemy nawóz wiosn-składnikowy Fertimax Kompleks. O nawozach typowo azotowych wspomniałeś. A teraz jeszcze chwilę podyskutujmy, gdy kosimy liście, gdy usunęliśmy masę liściową, bo tu będzie znacząca Różnica w kwestiach podawanych nawozów i ich dawek. No, ja zwykle e, jednak, jeżeli mam wykoszoną plantację, to zaczynam od analizy, bo muszę wiedzieć, co mi tam zostało. E, dlatego, że już w tym momencie w zasadzie tak, resztek nie mam, bośmy wyczyścili, więc z resztek nie mogę liczyć, że cokolwiek zostanie. Praktycznie mam tylko to, co w glebie. No i wtedy te ilości już są nieco inne. Mhm. E, już są nieco inne, no zawsze będą wyższe, natomiast precyzyjnie, żeby to podać, a nie przecholować w górę z żywieniem luksusowym, a przede wszystkim nie przeazotować tego, no dobrze jest jednak zrobić analizę. To nam wtedy daje możliwość manipulacji tą plantacją, tymi roślinami, zarządzaniem. Musi tego być tyle, żeby założyły pąki kwiatostanowe. Musi tego być tyle, żeby odbudowały masę liściową. I musi tego być tylko tyle żeby nie wygotowały nie wiadomo ile czasu później, bo mają stale rezerwę azotu w glebie. Ile by nie było azotu, truskawka go pożre cały. To Pamiętajcie, to jest roślina, która nie ma zahamowań. Jest jedno tylko ale i jedna sytuacja, kiedy azot nie będzie pobierany, jak jest tragiczne zasolenie i ta roślina stoi. Nie do pomyślenia na plantacji produkcyjnej. Powodów jest wiele, ale przynajmniej z dwóch <grym> powinniśmy wziąć sobie, kochani, bardzo mocno do serca i korzystać, jeśli chodzi o nadmierne żywienie azotowe. Z jednej strony to jest ekonomia, koszty, Chwasta, a z drugiej o... strony szara pleśń. Nadmierne e, e, nawożenie azotowe intensyfikuje występowanie i porażenie roślin Botrytis cinerea. O tym powinniśmy również bardzo teraz, pamiętać. Teraz jest jeszcze jedna kwestia, mianowicie forma azotu, której używamy. Ilu jest doradców czy plantacji? Tatorów, każdy ma swoje recepty jakieś e, powie ten azot aleczany, tamten tylko azot amonowy e, jeszcze inni są zwolennikami mocznika właśnie zacznijmy od mocznika co e, sądzisz o aplikacji mocznika na początek 20% strata przy hydrolizie tego mocznika do formy amonowej bo tylko w, ta, w takiej drodze on zostanie pobrany następnie jeżeli jest sucho i leży nam no to jest wtedy Typowa denitryfikacja i pójście tego azotu amonowego w postaci amoniaku w powietrze, do 30%. 20% tam, czyli około 40% żeśmy stracili. 46% zdaje się z Dokładnie. mocznika azotu. 40% z tego to jest 16% w plecy na dzień dobry, czyli zostało nam 30%. Co to jest 30%? Saletrzak. Albo saletra amonowa, trochę zubożona w azot. Mocznik. Ale tylko w sytuacji, kiedy albo widzimy, że deszcz będzie, albo mamy możliwość, czy chęć, czy klimat taki, że możemy deszczować ewentualnie, czy nawadniać pole. Wtedy jak najbardziej. Saletra amonowa klasyczna, jeśli chodzi o posypowe nawożenie, i saletzak to są te dwa nawozy, po które byśmy tutaj wsięgnęli w okresie właśnie pozbiorczym. Z tym, że saleczak, zwróćmy uwagę, on powinien być wymieszany z glebą, prawda? Żeby tak, no, natomiast, dostosowy... natomiast masa Saleczak też, no, czy saleczka w sumie też, bo to na dobrą sprawę różnica jest taka, że tu jest 34 czy 33% azotu i nic więcej. Tam jest 27% azotu i 4% tlenku wapnia. O, I to jest taka różnica, dlatego ja salostrzak lubię, bo ten wapń zawsze tak mi przy okazji niejako tam się trafia. Wspomnijmy jeszcze o jednej rzeczy. Na rynku aktualnie jest cała gama nawozów wieloskładnikowych. I w tych nawozach wieloskładnikowych azot się może znajdować w najróżniejszych formach i często występuje w miksie tych różnych form, o których tutaj z Jarosławem dyskutujemy. Partimac kompleks jest nawozem, który ma 12% azotu, tylko i wyłącznie w formie amonowej. Nie ma tam innej formy. Więc już kochani wiecie, po wysłuchaniu słów Jarka, jak do tego nawozu, jeśli chodzi o nawożenie pozbiorcze truskawek, podchodzić. Fosfor. Na to było już zwracane uwagę, 8,5 jest rozpuszczalne w wodzie z 11%. To jest bardzo wysoki stosunek fosforu rozpuszczalnego w wodzie do fosforu e, całkowitego. całkowitego. Ale, jest... ale ten całkowity jest rozpuszczalny w roztworze cytrynianu potasu, I czyli z czasem też będzie. Czyli dostępny. krótko mówiąc, w pH nieco kwaśniejszym. Mówię nieco. Czyli jeśli ktoś ma sytuację taką, że po zbiorze na polu jest pH rzędu 5,5 do 6, nie ma zahamowań, jeżeli o fosfor choć będzie super pobierany. Natomiast jak jest poniżej pięciu albo powyżej siedmiu, o wtedy już jest problem. Wtedy już jest problem i wtedy trzeba się posługiwać zupełnie innymi produktami, e, których tu omawiać nie będziemy, bo to jest e, po pierwsze za drogie, a po drugie, jakby to powiedzieć, nie zawsze potrzebne. Podsumowując, baza, podstawa, nawożenie nawo nawozem wieloskładnikowym Fertimax Complex 100-150 kg i jeśli chcemy uzupełnić azot, to wtedy sięgamy po saleczak lub saletrę amonową. W, w dawce, Jarku, dla przypomnienia... No, myślę, że w przypadku plantacji skoszonej maksymalnie do 100 kg, więcej bym nie dał tego. Tu jest jeszcze jedno ale. Zawsze dlaczego wykonujmy analizę? Jest parametr zwany zasoleniem. Żebyśmy nie przegieli w drugą stronę, bo czasami może się okazać tak, że mamy na plantacji... Nie za wielkie zasobności, ale balans w różnych nawozach był taki, na przykład, albo jest e, gleba zawierająca tyle siarczanów czy chlorków, że zasolenie tej gleby naturalne jest dość wysokie. I wtedy, jak my tam jeszcze sobie dołożymy, no to to już jest problem. To samo jest na glebach alkalicznych. Tam z kolei węglany potrafią stworzyć taki pułap zasolenia, że problem jest tam cokolwiek dołożyć. Zawsze dlatego namawiam do tego. Zrobienia prostej analizy. Zwykła, normalna analiza metodą ogrodniczą. Nie popełnić się błędów wtedy. A jeśli macie problemy z interpretacją, lub nie wiecie, co te cyferki w tej tabelce oznaczają, krótki telefon do mnie, do Jarosława, do pana profesora Zbigniewa Jarosza, i nawet telefonicznie rzucimy na ten cień dość dużo światła, które będzie dla Was bardzo pomocne. Oczywiście wyniki możecie wysłać drogą mailową, przy odrobinie czasu opracujemy i szczegółowe zalecenia przekażemy, a jeśli chcecie nawet tylko się telefonicznie skonsultować, to już na podstawie nawet rozmowy telefonicznej podpowiemy dość dużo. Bardzo serdecznie dziękujemy za Waszą uwagę, za wysłuchanie tego materiału do samego końca. Zaproszenie Jarka na plantację zawsze się wiąże z tym, że temat zostanie... Nie chcę powiedzieć, że wyczerpany, ale przynajmniej rozłożony na czynniki takie, które, które daje dużo informacji. Informacji, które są potrzebne po to, aby tą plantację i Wasze plantacje, drodzy plantatorzy, przygotować najlepiej jak potrafimy do sezonu 2025. Czego Wam bardzo serdecznie życzymy. Miłego dnia, spokojnego wieczoru.